ODDAJCIE mi moją kopię Call of Duty Black Ops trzy, wy sk***czyny jasne pieruny zajebane. Niech was pieruny ogniste, siarczyste. Uuu. I siemaneczko, ja jestem Luq, witam was w moim kolejnym komentarzu. Komentarz nie będzie pozytywny, ponieważ oczywiście tylko ja nie mam jeszcze kopii Call of Duty Black Ops trzy swojej własnej, ponieważ e, oczywiście byłem mądrzejszy, bo ja chcę mieć namacalny dowód, że mam grę w ręku i dlatego nie, nie, nie zamawiam w ogóle jakichś elektronicznych wersji, bo przecież to jest do dupy, bo ja wolę mieć po prostu pudełko w ręce, mogę sobie postawić na półce i lalalala. I właśnie przez to teraz muszę czekać, tak? No i w ogóle nie polecam wam pewnej stronki e, bardzo popularnej, na której bardzo wielu ludzi zamawia gry. Jest to <clears throat> kropka pl, związane z grami, tak? Nie będę wam mówić dokładnie k-, kto to jest, bo wiem, że może to nieść za sobą jakieś, jakieś konsekwencje, jakieś tam negatywne ocenianie jakichś tam portali, czy też stronek, czy też czegokolwiek, e, publicznie. Ale tak czy siak na tej stronce zamówiłem sobie Call of Duty Black Ops trzy, pisało tam, że w dniu premiery wysyłka, więc ja sobie pomyślałem, że pewnie wysyłka będzie gdzieś, e, około godziny, no nie wiem, ósmej, dziewiątej, max o dziesiątej zostanie gra dostarczona kurierowi, a kurier dostarczy ją mnie. Nie, oczywiście stronka stwierdziła, że e, o godzinie dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt osiem, dokładnie o tej godzinie, została przekazana gra kurierowi, E, no więc to raczej... E, mało jest prawdopodobne, że w piątek o godzinie dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt osiem kurier zacznie napierdzielać przez pół Polski do mnie, żeby mi dostarczyć Call of Duty Black Ops trzy. Także mm, troszeczkę ja zapieprzyłem, troszeczkę zapieprzył kurier i ta stronka, ale to było takie dla mnie, dla mnie, przynajmniej w moim mniemaniu, typowe, chamskie e, uniknięcie albo próba uniknięcia negatywnego komentarza transakcji, bo e, specjalnie wysyłkę pod koniec dnia dali e, po prostu status przesyłki jako dostarczona kurierowi e, i kurier ma dostarczyć ją mnie, po to, żeby właśnie uniknąć tego negatywnego komentarza, bo kiedy by dostarczyli, a raczej, no w sumie tak, przekazali kurierowi e, tą paczkę powiedzmy w poniedziałek dopiero, no to wtedy komentarz negatywny murowany, ale oczywiście zrobili to w piątek i to jeszcze o godzinie dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt osiem, czyli tak jakby to zrobili w sumie w poniedziałek i właśnie przez to teraz nie było żadnego streama z Call of Duty Black Ops trzy, którego wam obiecałem, za co was przepraszam, że go nie ma i nie będzie, przynajmniej w następnym tygodniu, ponieważ ja zazwyczaj streamy robię oczywiście w weekendy, jak wiecie, bo praca, sraca, inne tego typu rzeczy. E, No ale ten stream, myślę, się odbędzie już z dużym opóźnieniem. Ponadto wyzwanie Grafucha też będę mieć bardzo utrudnione, dlatego że e, te kilka dni, nie wiem nawet czy w poniedziałek dostanę swoją kopię Black Ops trzy, e, czy też we wtorek, tak czy siak, e, już wszyscy będą ob-, obczajali, tak? Najlepsze setupy, najlepsze bronie, bla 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 bla. Wszyscy będą mieli Quick Draw, Stalkera, inne tego typu gówna, które sprawią, że po prostu będzie mi o wiele ciężej w tym konkursie Grafucha wybrać oczywiście, wygrać, przepraszam, e, czy też, e, Nie wiem, na jakimś tam miejscu się znaleźć. Oczywiście wezmę udział, bo przez chwilę pomyślałem, że nie będę brał, bo i tak to nie ma sensu, ale spróbuję oczywiście wziąć udział, jeżeli oczywiście wynik będzie e, typu pięć na miliard zgonów, no to oczywiście nie, nie, nie wezmę udziału, ale jeżeli jakoś tam, coś tam jakoś mi się udało strzelić, to postaram się e, wziąć udział, tak? I teraz właśnie pytanie do was, jeżeli macie em, B O trzy, to jak wam się gra? Jak wam się gra, bo bardzo mnie ucieszyło to, że większość ludzi przynajmniej mówi, pisze, że no dosyć przyjemnie się gra, że nie ma jakichś większych problemów, jakichś problemów typu po premierze Advanced Warfare, jakieś, nie wiem, lagi, inne tego typu rzeczy, że wszystko działa na pierwszy rzut oka tak, jak działać powinno. Oczywiście wiadomo, jest to Call of Duty, więc wszystkie błędy, które od zalania dziejów w tej grze, w tej serii się pojawiają, to one będą się pojawiać, nieważne jak gra będzie dobra, ale, ale jednak widać, że tak postarali się, tak przynajmniej mi się wydaje, jeżeli chodzi o B O trzy, bo te hitmarkery na przykład tak bardziej już pod Battlefielda podchodzą, tak bardziej je po prostu dopracowali. Wydaje mi się, że e, faktycznie słuchają graczy, te podrzucanie lufy już jest takie bardziej oga- do ogarnięcia, nie jest takie silne, jest takie w miarę, e, że tak powiem, stabilne, to znaczy nie, nie rzuca nam randomowo e, lufę, kiedy dostajemy obrażenia podczas celowania i strzelania e, raz wyżej, raz niżej, tylko po prostu tak w miarę równo ta lufa tam skacze, także jest to naprawdę bardzo fajny plusik. Tak jak mówię, jedyne co mnie troszeczkę martwi, brak tej bomby, tak, którą bardzo bym chciał w tej grze. Jest tylko zjebany nuklear, którego nigdy nie lubiłem zdobywać w B O dwa z nudów. Raz mi się go udało zdobyć i to w sumie za drugim podejściem, tak, drugi meczyk i mi się to udało zdobyć i więcej nie próbowałem, po prostu nie chciało mi się, bo to jest dla mnie totalnie, totalna nuda, to jest coś totalnie nie, nienamacalnego, tak? Bomba, D N A, Chem Strike czy Moab, to było coś namacalnego. Wiemy, że jak to odpalimy, zdobędziemy to, rozpierdoli całą mapę, wszyscy wybuchną, wyjdą i w ogóle będą płakać, bo dostali w mordę. Ale tu mamy jakiś medalik, który gówno znaczy. W jeszcze Advanced Warfare bardzo lubiłem zdobywać Vicious medale, bo ogólnie rozgrywka w A W jest bardzo trudna, bardzo randomowa, bardzo niedopracowana i ponadto medal Vicious zdobywamy za killstreak, nie za gunstreak, więc gunstreak to jest bardzo trudna sprawa, jeżeli chodzi o wbicie trzydziestu zabójstw bez śmierci z samej broni. I dlatego dla mnie jest bez sensu zdobywanie nukleara. Oczywiście prawdopodobnie będę próbował go zdobyć w Black Opsie trzy, ale hmm, to nie będzie dla mnie właśnie taka przyjemność jak, jak powiedzmy zdobywanie kemów czy choćby Moabów w Call of Duty Modern Warfare trzy. I myślę, że na tym zakończę ten komentarz. Chciałem na gwałt dzisiaj wrzucić troszeczkę nieogarnięty w sumie komentarz, ale mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli się ten materiał wam podobał, to ocencie go, słuchajcie, pozytywnie lub też negatywnie. Napiszcie, przypominam, w komentarzach, jak wam się gra w Call of Duty Black Ops trzy. I bardzo ważne, napiszcie mi, na jakiej platformie gracie. PlayStation cztery, PlayStation trzy, Xbox trzysta sześćdziesiąt, P C czy też Xbox One. I jak na tej platformie, platformie wam się pyka. Trzymajcie się, życzę wam miłego wieczoru, no i cześć.
Be alone, be alone. No, you'll never be alone. Be alone, be alone. No, you'll never be alone. Be alone, be alone. No, you'll never be alone. Be alone, be alone. No, you'll never be alone.